Witajcie bardzo serdecznie. Witam Was w kolejnym raporcie wojennym Wojna na Ukrainie. Dzisiaj to, co wydarzyło się pomiędzy dwudziestym szóstym marca a dwudziestym ósmym marca. I oczywiście, nim przejdziemy do raportu, wielka prośba o wsparcie dla kanału. Pamiętajcie o lajkowaniu, o komentowaniu. Zwiększamy zasięgi. Dzięki Wam zwiększamy te zasięgi i dzięki Wam możemy dotrzeć dalej. I za to jestem Wam bardzo wdzięczny. A my przechodzimy na mapę Ukrainy i zaczynamy raport wojenny. Jesteśmy na mapie Ukrainy. Nim przejdziemy do omówienia sytuacji na linii frontu, dziś zajmiemy się tym, co w tytule, a w tytule dzisiejszego odcinka mamy ukraińskie przygotowania do ofensywy, gdyż nie ma innego wyjścia Ukraina, a jak dokładnie nawet tutaj major Fiszer wyliczył, Ukraina ma trzy możliwości wyjścia z wojny i zakończenia tej wojny. Pierwsze to jest zaprzestać walki, czyli się poddać, co nie wchodzi w grę. Ukraina zdecydowanie tutaj powiedziała, że nie będzie poddania, będą walczyć o odzyskanie wszystkich ziem, jakie utraciła od dwa tysiące czternastego roku, czyli nawet Krymu. Drugie rozwiązanie, które tutaj też tak naprawdę prowadzi do niczego, to jest uporczywa obrona, która jest w wykonaniu Ukrainy i tak naprawdę ona też nie prowadzi do niczego, gdyż Rosja już zaakcentowała to, że będzie prowadzić wojnę na wyniszczenie, będzie prowadziła wojnę, która w końcu daje jej zwycięstwo, mimo że ponosi ogromne straty. Te straty nie robią na niej żadnego wrażenia. Dzisiaj z perspektywy tego czasu można byłoby powiedzieć, że jedynym sensem tej wojny jest pokonanie Rosji, czyli odzyskanie wszystkich ziem, ale czy to też zmusi Rosję do zakończenia tej wojny? Ciężko powiedzieć, dlatego że to, co teraz powiedziałem, jest właśnie trzecią możliwością, czyli rozpocząć kontrofensywę i kolejnymi ciosami, jak tutaj ładnie major Fiszer też to napisał, odbierać utracone tereny, a wszyscy wiemy, że tak naprawdę to, co powiedziałem też w spotkaniu i w rozmowie z, z panem Markiem Meissnerem, że, że no tak naprawdę Ukraina potrzebuje odcinka zaporowskiego, potrzebuje dostępu na szerokiej granicy dostępu do morza. Morze jest jej oknem na świat i dzięki temu może prowadzić handel nie tylko. Natomiast też tutaj trzeba byłoby sobie zadać pytanie, czy Ukrainę stać na to, żeby rozpocząć kontrofensywę. Wiemy, że na Ukrainę dotarły, docierają czołgi, inny sprzęt, który został zadeklarowany na początku stycznia. Skończyły, czy lub kończą się okresy szkoleń. Wiemy, że to w filmikach już jest pokazane, nawet czołgi Challenger są już na Ukrainie, ale to też nie znaczy, że one już trafią od razu na linię frontu, bo tak naprawdę trzeba jeszcze przygotować to zaplecze do ofensywy i trzeba też tutaj, nie dość, że te, te przygotowania, które już od wielu tygodni są prowadzone logistycznie, bo o tym nie mówi się, o tym się nie pokazuje. Zresztą pokazała się też informacja w ostatnich dniach ukraińskich dowódców oraz i też prezydenta Zełenskiego, którzy prosili wręcz, aby nie przekazywać informacji o wojskach, o koncentracjach, o różnych rzeczach związanych z właśnie z przygotowaniem do ofensywy. A jak wiemy, pierwsze działania rozpoczynają się, w pierwsze prace takich przyszłych operacji zaczynają się w sztabach plan-, u planistów, gdzie są analizowane różne warianty. Wiemy, że do tego też trzeba przygotować tyły, czyli logistykę, bo od niej też bardzo wiele zależy. Trzecim elementem bardzo ważnym jest rozpoznanie, które tutaj dla strony ukraińskiej też wiemy, że korzysta z tego rozpoznania natowskiego. Jest przesyłanie, jest działanie jej grup dywersyjnych, jest działanie jej grup rozpoznawczych, które operują na tyłach frontu i jak wiemy przekazują informacje o tym, co się dzieje na tyłach frontu, jak przebiegają linie obrony. Pamiętajmy, że linie obrony, nawet to, co jest wykonywane teraz, czyli te transzeje, okopy, bunkry polowe, to wszystko, słuchajcie, jest bezwartościowe, jeżeli będzie nieobsadzone. To nie ma prawa wtedy bytu, bo tak naprawdę całą tą linią umocnioną, czy linią tyłową zarządzają żołnierze. Jeżeli ich tam nie będzie, albo będą rzuceni w rozproszeniu, nie będą stanowić problemów, nie będą stanowić tutaj też większego oparcia dla jednostek, które się cof-, będą cofać, w tym wypadku rosyjskich, ale też musimy pamiętać, że szybkość operacji, dobre zaplanowanie, dobry jej przebieg i realizacja jest bardzo ważne łącznie dzisiaj. Dzisiaj musimy też pamiętać o tym, że Ukraina też przygotowuje pewne działania nie tylko na tyłach, ale także na linii frontu, czego efektem jest wzrost zniszczeń. Jeżeli zobaczycie, będziecie obserwować listę sprzętu, jaki jest zniszczony, zauważycie, że coraz więcej pojawia się na tej liście zniszczonych systemów artyleryjskich lub rakietowych. Co to znaczy? To znaczy, że oprócz wspierania własnych wojsk strona ukraińska stara się niszczyć rozpoznane stanowiska artylerii rosyjskiej, a co za tym idzie, uzyskiwać przewagę, czy nawet ograniczać stronie rosyjskiej możliwości wspierania, czy nawet atakowania swoich, e, wspierania swoich wojsk oraz atakowania wojsk przeciwnika, czyli w tym wypadku ukraińskich. I to od pewnego momentu się dzieje. Po prostu artyleria ukraińska niszczy za pomocą pocisków precyzyjnych. Nie potrzeba wtedy dużej ilości. Wiemy, że te pociski trafiają z dokładnością do metra, do dwóch. Natomiast jest zaobserwowane już zwiększenie niszczenia artylerii przeciwnika, czyli w tym wypadku rosyjskiej, co może świadczyć tak samo jak i niszczenie zaplecza w związku, może też świadczyć o tym, że oprócz izolacji pola walki, no, przeciwnik traci przewagę tam, gdzie tą przewagę posiadał. Mamy tutaj pewne te informacje, na ile to jest gra słów, na ile to jest gra pozorów, że pogoda to też jest i kluczowa w tym wypadku, chyba najważniejszy, jedna z najważniejszych elementów każdej operacji jest pogoda. I tutaj, jak wiemy, pojawiły się informacje, że w połowie kwietnia jest, można spodziewać się pierwszych operacji zaczepnych strony ukraińskiej. Zobaczymy. Zgadzałoby się to ze sprzętem, który dociera, natomiast wiemy, że też potrzebują troszeczkę czasu. Jest szereg, naprawdę duża ilość różnych jednostek na tyłach, które od wielu tygodni, wielu miesięcy tam przebywają, uzupełniają i wcielają nowych żołnierzy oraz nowy sprzęt, który dociera, tak naprawdę dociera. Wiemy, że Ukraina, jeżeli nie będzie miała pewności, chociaż musi to zrobić, nie zaatakuje, bo jak wiemy, jej klęska może być tym bardziej dotkliwsza, jeżeli ta operacja po pierwsze nie wypali, a po drugie, no, ta operacja ofensywa, ofensywna zakończy się ciężkimi stratami, które ciężko będzie uzupełnić. Natomiast wiemy, że wojska rosyjskie na Zaporożu przeszły do obrony, nie atakują już tak zaciekle. Wiemy, że czekają co nie można powiedzieć o innych odcinkach. Ale o tym właśnie przejdziemy teraz na odcinek pierwszy Swatowy Kremienna. I dla informacji, nowa mapa, okazuje się, że pomiędzy odcinkiem bachmuckim a linią A T O miałem dziurę. Dobrze to analizowałem, w sumie dobrze analizowałem i postanowiłem, że tą dziurę czas zakleić, więc będzie nowa mapa, a my zaczynamy odcinka Swatowe Kremienna. Jesteśmy na odcinku Swatowe Kremienna. Z informacji, jakie docierały, docierają, mamy informację o ataku rosyjskim w rejonie Senkiwki na północny wschód od Kupiańska. Natomiast jeżeli chodzi o rejon Dworicznej, niewielkie działania, większy ogień artyleryjski z jednej i z drugiej strony. Natomiast nieudane rosyjskie ataki w kierunku Nowosilewskie bez rezultatów. Jeżeli chodzi o odcinek południowy, mamy informację o próbach rosyjskich ataków na Newskie, ale znaczy nie konkretnie na Newskie, tylko na kierunku newskim. Natomiast były próby ataków konkretnie już na Terny oraz Torskę oraz działania w lesie na południe od Dibrownej. Tutaj wiemy, że te walki w lesie miały miejsce, tak samo jak i próby ataków na Terny i Torskie. One wszystkie zakończyły się ciężkimi stratami dla strony rosyjskiej i brakiem sukcesów. Obrona ukraińska w tym miejscu jest silna i nie ma tutaj prawdopodobnie szans na to, żeby strona rosyjska była w stanie przełamać te pozycje. Wróćmy na mapę Ukrainy. Z mapy Ukrainy przejdziemy sobie na odcinek siewierski, a później bachmucki. Jesteśmy na odcinku siewierskim. Jeżeli chodzi o odcinek siewierski, mamy tutaj informację o walkach w rejonie Biłochoriwki, kolejne próby natarcia w tym rejonie. Mamy też informację o większych działaniach rosyjskich w rejonie działania czternastej Brygady Szturmowej Gwardii Narodowej, a dokładnie próby rozpoznania lub działania na kierunku na Spirne oraz Waimkę, także działania w kierunku Wesołe oraz Wasikówki. Natomiast wszystkie te działania zakończyły się stratami strony rosyjskiej bez efektów. Nie udało się tutaj nic osiągnąć stronie rosyjskiej. Pytanie, czy faktycznie chodzi tylko o wiązanie sił ukraińskich na tym odcinku, czy chodzi o, o to, żeby jednak tutaj gdzieś próbować jeszcze wedrzeć się w linie obronne ukraińskie i przesunąć linię frontu w kierunku Siewierska lub dalej na zachód. Jeżeli chodzi o odcinek bachmucki, przejdźmy na mapę Bachmutu. Jesteśmy na odcinku bachmuckim na froncie. Jeżeli chodzi o ten odcinek, mamy tutaj działania rozpoznawcze w kierunku Minkiwki, Orichowo-Wasiliwki. To już nie są te działania, które wcześniej były na tym odcinku. Natomiast wiemy, że Strona rosyjska nacierała w kierunku Bohdaniwki oraz Chromowe, natomiast bez sukcesów. Jeżeli chodzi o stronę samego miasta, mamy tutaj zacięte walki w kompleksie miejskim. Wiemy, że strona rosyjska posunęła się w kierunku centrum miasta, natomiast dalsze ataki nie zakończyły się w tym miejscu sukcesami. Front niewiele się zmienił w samym mieście, natomiast wiemy, że w mieście pojawiły się jednostki sto dwudziestej piątej Brygady Obrony Terytorialnej. Nie wiem dokładnie, w którym miejscu. Wiem, że takie pododdziały tej brygady lwowskiej znalazły się w miejscu, w mieście i walczą. Natomiast jeżeli chodzi o południowy odcinek frontu, nieudane ataki, próby uderzenia na Krasne bez sukcesów na tym odcinku. Pojawiła się tutaj nowa brygada artylerii rakietowej ukraińska, sto siódma Brygada. Natomiast wiemy, potwierdziło się, że od jakichś kilku dni w tym rejonie działają, na tyłach znajduje się, nie, nie działają, znajduje się siedemdziesiąta pierwsza Brygada Jegrów. Natomiast no, szereg, duża ilość różnych jednostek znajduje się pomiędzy Konstantynówką a Czasym Jarem. Nie wiemy tutaj, czy to są części, tak na przykład osiemdziesiątej Brygady, której dwa bataliony działają na południowym odcinku, natomiast reszta brygady prawdopodobnie znajduje się w rejonie Czasowi-, Czasiw Jaru. Natomiast duża część jednostek walczy swoimi batalionami tutaj w tym rejonie, reszta jest na tyłach, czego przykładem może być artyleria wielu brygad, które są podporządkowane większym związkom artyleryjskim, tak na logikę, i one działają na rzecz tych jednostek frontowych, które tutaj walczą. Wróćmy na mapę Ukrainy. Z mapy Ukrainy przejdziemy sobie na linię A T O, ale linię A T O podzieliłem właśnie na dwa odcinki. Odcinek doniecki oraz odcinek garłowski, Garłówki, dlatego że pomiędzy Bachmutem a Donieckiem, linią A T O, jak to ładnie nazywałem, jest jeszcze kawałek frontu, który nie pokazywałem i najwyższy czas zacząć też o nim mówi, mówić, bo sama Awdiwka naprawdę tutaj nabiera też drugiego znaczenia po Bachmucie. I przejdźmy na nową mapę. Jesteśmy na odcinku Garłówki. Ja tak ten odcinek nazwałem. To jest odcinek na południe od Bachmutu. Tutaj mamy Majorskie, tutaj mamy Drużbę, mamy też Toreck oraz Nowy Jork, ładnie to nazywajmy, i północne skrzydło Awdiwka w dole. I tu mamy, że tak ładnie to określę, północny odcinek tego ramienia, który próbuje oskrzydlić Awdiwkę. Wiemy, że walki w tym rejonie są bardzo zaciekłe. Rosjanie Ściągnęli tutaj dodatkowe jednostki. Wiemy, tak jak ostatnio mówiłem, sto trzydziesta szósta. Pojawiły się informacje o ściągnięciu tutaj żołnierzy z grupy Wagnera, którzy mają jakby udzielić jeszcze większego wsparcia działającym tutaj siłom. Mamy tutaj informacje o ciężkich walkach w rejonie miejscowości Nowokałynowe. To jest ta miejscowość. Ja ją na razie zaznaczyłem. Takie miejscowości są dwie nawet, bo Nowo, Nowokałynowe ono nie ma potwierdzenia, chociaż wiemy, że Rosjanie atakowali też w rejonie miejscowości Kermikiem. To jest, ona jest troszeczkę na północ od tej miejscowości Nowokałynowe, natomiast nie mam potwierdzenia, żeby miejscowość Nowokałynowe znajdowało się już w rękach rosyjskich. Wiemy, że kontrataki ukraińskie odrzuciły siły rosyjskie, które tutaj się wdzierały głębiej na Nowobachmatówkę oraz Berdychy. Wiemy, że kontratakowali to Ukraińcy, odrzucili ich, czyli Rosjan, odrzucili Rosjan na pozycję w rejonie Krasnochoriwki. Natomiast rejon samej Kamianki, on się znajduje tutaj. Wiemy, że ciężkie walki w tym miejscu, miejscowość jest pod znakiem zapytania, czy nadal jest w rękach ukraińskich, czy została zdobyta przez siły, czy jest dalej broniona przez siły ukraińskie. Natomiast to, co powiedziałem już tydzień temu, dzisiaj oficjalnie pojawiła się informacja o zakazie wjazdu dla dziennikarzy oraz innych osób, wolontariuszy do miejscowości Awdiwka. Ma to by, ma, jest to spowodowane pogorszeniem stanu obrońców. Chodzi tutaj o bezpieczeństwo. Ciężka sytuacja w tym rejonie, ale to może przejdźmy sobie na mapę A T O właściwą. Natomiast wiemy, że tak jak tutaj mamy pokazane, ten rejon zabezpiecza dwudziesta czwarta Brygada Zmechanizowana, sto pierwsza Brygada Gwardyjska Sztabu Generalnego, Brygada Prezydencka, sto dziesiąta Brygada Zmechanizowana oraz szereg jednostek łącznie z pięćdziesiątą trzecią elementami pięćdziesiątej trzeciej Brygady Zmechanizowanej w samej Awdiwce. Jest szereg innych jednostek. Natomiast no, strona rosyjska, jak widzicie, ma tutaj zabezpieczenie. To są też linia, częściowo linia frontu z dwa tysiące czternastego piętnastego roku, więc tutaj jak najbardziej teren umocniony po jednej i po drugiej stronie. Przejdźmy na linię A T O. Jesteśmy na linii A T O. Tak jak powiedziałem, tutaj Awdiwkę naprawdę mamy jedną drogę, mm, która tutaj idzie z zaopatrzeniem do Awdiwki. Natomiast wiemy, że Rosjanie atakują dość zaciekle, atakują tutaj miejscowość Sywierne, chcą ją zdobyć, aby iść dalej za ciosem i, i, i tutaj i iść na Orliwkę, czyli odciąć całkowicie od zaopatrzenia Awdiwkę. Natomiast Mamy też informacje o walkach w Pierwomajskie, Newskie, Marinka. Mamy też informacje o atakach w rejonie Pobiedy oraz Nowomichaiwki, w rejonie Nowomichaiwki. Wiemy też, że strona ukraińska atakowała tyły rosyjskie w Doniecku. Wiemy, że w samym Doniecku, w dzielnicy, w dzielnicy Kalińskiej miały miejsce wybuchy, natomiast w Nowotoroickim doszło do eksplozji składu amunicji, został trafiony i tutaj cały czas te tyły są atakowane rosyjskie i separatystów. Przejdźmy na mapę Ukrainy. Z mapy Ukrainy przejdziemy sobie na odcinek zaporowski. Jeżeli chodzi o odcinek zaporowski, już nie będziemy tutaj omawiać sytuacji na linii A T O, skoncentrujemy się stricte, że tak powiem, na odcinku zaporowskim, gdyż no, na ten moment nie mamy dużych informacji o walkach w tym rejonie. Wiemy, że aktywna jest siedemdziesiąta druga Ukraińska Brygada Zmechanizowana, która tutaj nęka rosyjskie jednostki w rejonie Wułchodaru. Wiemy też o ostrzałach linii frontu po jednej i po drugiej stronie, natomiast w Melitopolze doszło do wybuchu oraz wiemy, że w Mariupolu doszło do zamachu bombowego na komendanta policji, więc tutaj w Mariupolu ten ruch oporu czy działanie jednostek dywersyjnych czy rozpoznawczych jednak ma, chociaż bardziej bym się skłaniał do ruchu oporu, gdyż no, do głębokie tyły naprawdę i tutaj informacje na temat tego, że aktywność tutaj na tyłach się powiększyła, czy jest, jest potwierdzona różnymi elementami, jeżeli pokazują się tylko takie, czy to ze strony ukraińskiej, czy też rosyjskiej. Wróćmy na mapę Ukrainy. Z mapy Ukrainy przejdziemy sobie na odcinek chersoński. Jesteśmy na odcinku chersońskim. Jeżeli chodzi o odcinek chersoński, mamy informację o atakach w rejonie Chersonia. Nam same miasto znowu było bombardowane. Natomiast jeżeli chodzi o aktywność wojen-, wojskową w tym rejonie, wiemy, że dość aktywnie dalej działa strona ukraińska, która tutaj stara się rozpoznawać południowy brzeg Dniepru. Mamy tutaj ataki szczególnie czterysta szóstej Brygady Artylerii Piechoty Morskiej czy artylerii morskiej, która tutaj za pomocą dronów dość aktywnie rozpoznaje stanowiska i niszczy te stanowiska. Kolejny przykład tego jest w informacjach, jakie się pojawiły o rejonie Nowej Kachówki, gdzie doszło znowu do ostrzału. Wiemy, że w tym miejscu Rosjanie rotowali jednostki, więc dość aktywna prawdopodobnie strona ukraińska w tym rejonie, żeby rozpoznać znowu. Natomiast wiemy też, że tutaj na tym odcinku dość aktywnie działają też jednostki specjalne i pytanie, gdyż pojawiły się takie pytania, że prawdopodobnie też są to przygotowania do desantu, to strona ukraińska będzie pewnie chciała rozszerzyć działania ofensywne też na tym odcinku.
Czy tak będzie? No, kiedyś to się okaże, no, ale na ten moment dobrze zastanowił, nie podejmowałbym po to zbyt pochopnych decyzji, jeżeli chodzi o tą kwestię. Słuchajcie, tyle z tego odcinka. Bardzo Was pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć.